Oto najlepsze skiny do Maca dziesięć do dziesięciu złotych. Na miejscu piątym jest Mac dziesięć rurowany i on wygląda właśnie w ten sposób. Bardzo podobają mi się ten efekt trzy D tych rur. Ma to swój klimat. W stanie Minimal Wear kosztuje około pięć sześćdziesiąt, a my lecimy do miejsca czwartego, na którym znajduje się jeden z najpiękniejszych tanich skinów, czyli podświetlana nieskończoność, który kosztuje około siedemdziesiąt groszy w stanie Minimal Wear. I on wygląda właśnie w ten sposób. No, ma on swój urok, jest on dość minimalistyczny, ale naprawdę no, jest po prostu clean w tym wszystkim. Pora na miejsce trzecie. Miejsce trzecie to Mac dziesięć oceaniczny, czyli też piękny skin i dość tani, bo kosztuje około dwa czterdzieści, również w stanie Minimal Wear. Wygląda właśnie w ten sposób. No, a teraz miejsce drugie. Miejsce drugie to również niebieski skin, ale trochę inny. Jest to Mac dziesięć szczurek, który kosztuje około siedem złotych w stanie Minimal Wear. Wygląda w ten sposób. Bardzo fajne strzałki i też no bardzo fajna myszka. Tutaj mamy też takiego króliczka, wygląda w ten sposób, trzymany w ręce. Z jednej strony mamy taką myszkę, z drugiej mamy tył myszki. A teraz pora na miejsce pierwsze. Jak był szczurek, to musi być też kot. Jest to krewki kot, który wygląda w ten sposób, taki kamikaze styl. Tutaj bardzo fajna tarcza. Bardzo podoba mi się ten skin, kosztuje on dziewięć trzydzieści, dziewięć czterdzieści jakoś w stanie Minimal Wear. No tutaj nawet jest tu uśmiechnięty kotek. No ten skin ewidentnie jest moim ulubionym. Zostaw follow po więcej.